System Metamorfoza składa się z czterech elementów, umożliwiających kreowanie dowolnych aranżacji kolorystycznych na powierzchniach takich jak wnęki, kominki, filary, ściany czy sufity. System Metamorfoza może być aplikowany przy pomocy wałka gąbkowego lub pędzla w sposób krzyżowy, tak by kolejne kolory zachodziły na siebie. Ważne jest zachowanie odstępu czasowego około 1-2 godzin po nałożeniu pierwszej warstwy. Metamorfoza 1. Kolejne warstwy, Metamorfoza 2, 3, 4, mogą być nakładane w dowolnej kolejności. A efekt końcowy zależy wyłącznie od kreatywności osoby aplikującej.